Dobra, panoczki, gotowy? Halo, sprawdzamy VoIPa, panowie.
Ała!
Sprawdzamy VoIPa. Halo, halo, odbiór.
Halo?
Czym to się wojpuje?
Halo, halo?
Fałką.
Seks.
Ała. Wujek.
Dobra, skąd?
Aha. O, chuj mi w dupę.
Nie chcecie szpital?
No!
Nie.
Zaklepuję sracz.
Zaklepuję tyłek Blobsa. Dzień dobry.
Dobrze, że nie ma Enviego, który będzie mówił kill yourself.
Show yourself. Manifest? Kill yourself. Kurwa, nie po... Nie tam, o chuj złoty, to drzwiami.
O, tablica H R. C?
Yes!
Smile.
Where are you? Old living room. Are you here?
Jest.
Co to było?
Are you here?
Ja biegłem.
O chuj. Chyba ją zna... O, tu, tu jest! To ona tu, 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 ona tu.
Hello?
O, o, tu, o. I!
Okej. Okej.
Szybko poszło.
Czemu ty jesteś rudy?
Czemu jesteś kobietą?
Ej, gdzie ja jestem?
Cicho jesteście.
Ale to by psycha siadła, Orjon.
Ty kurwa, faktycznie, co jest?
No jesteś gruby, dlatego masz gorszą psychikę.
<laughs> Co to za animacja? <laughs>
Mogę mu zajebać tego krzyża?
O no, wbij mu prosto w dupę.
Tak, mówię.
Albo tej blondynce tu przed nami. Wybieraj.
Ale mam.
Okej.
Autyzm, A T C, możemy się zgrać. A kto ma do gadania z nim?
Nie ja mam.
A, on.
No to gadaj.
Idź, a sam gadaj.
<laughs>
If you don't manifest, you are gay. On jest gejem. Wyjebane. Idę stawiać płótno, ale nie sam. Idź przede mną. Gdzie jest ta blonducha?
Jest namalowana, ale jej nie widzę dobrze.
No, mi wystarczy, możemy się wycofać.
Hello, motherfucker.
Tak, możemy się wycofać.
Cyfix! Aha, super.
Hunt jest.
Ja też mam! Aaaa! On zapierdala.
Chowajcie się do górę, na górę, na górę.
O, chuj, biegnie za mną! Jak on... A! Chuj jebany! Którędy? Lewo czy prawo? Lewo czy prawo?
Już, już, już.
O, a! Dzięki, Orjon. Bieg...
Pierdol się.
O nie! <laughs> Spierdźcie.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Shit.
Ale jesteś brzydki.
Zobacz, jaka jest zajebista animacja tych pilsów. <laughs> No, to chodź ze mną.
Ja pierdolę. Nie, bo teraz mentalnie.
Dobra, idziemy mu na, idziemy najebać.
Co jest, kurwa?
<laughs> Co jest?
Ale zobacz, jak już jest normalnie. Ja się kieruję znakami.
<laughs> O, co to jest?
Zaraz się znajdzie.
Call me.
Co to jest ko...
O, ktoś dzwoni.
No odbierz.
Halo, Stachu?
Halo?
Halo? Ktoś ma Spirit Boxa?
No ja z nim gadam cały czas.
No jakoś nie słyszę.
Bo nie muszę mieć... Pierdolę to. Informacja. Informacja.
Gdzie?
Tu, informacja.
No. Ale zobacz.
Are you friendly, guys?
Napisane, już notatki są po angielsku.
Guys, are you friendly?
Bra.
Kurwa jebana.
Close.
O. A jednak jest w tym pokoju.
In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. Amen. O kurwa. A, powiedziałem mi, że mam stąd uciekać, póki żyję.
No jest hunt. Zaraz się przekonamy, czy to biegnie do ciebie, czy nie.
Ja
Bóg jest ze mną. Nie boję się.
A potwór z wujkiem.
<laughs>
<laughs>
e, używam talizman.
O.
Can you uh, manifest?
O nie, przepraszam, przepraszam.
<laughs> Ja pierdolę.
Przyjaciel przez ciebie.
Ale gruby.
O Boże, ale...
Ale o kim aktualnie mówisz?
Na dole macie w kostnicy drugą część broni.
Dziękuję, Wojaszek.
Crazy. Crazy.
Co?
O!
O.
Ale wy niscy jesteście. Nie no, Ursus jest niski, metr siedemdziesiąt pięć.
Kurwa, ty masz tyle, ale wczoraj.
<laughs>
O, wózek.
Ja pierdolę. Mocne stopy. Ech.
Pojebane.
Szczerze mówiąc, trochę się obsrałem. Idę zmienić gacie.
Który raz dzisiaj?
Nie zmieniałem jeszcze, a miałem.
Give me a sign.
Czyli...
Chciałeś, to masz.
Dobra, chodźcie, idziemy. Ja tam mam krucyfiksa, nie wiem jak wy.
Wujek.
<laughs> Ty też. A o Boże, that ass. O Boże. O!
W sensie, w sensie ta na ścianie?